Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w tym pięknym dniu. Dzisiaj, kochani, coś, od czego to wszystko się zaczęło. To znaczy oddech mruczący niedźwiedź z Cho-Wa-Do. Cho-Wa-Do to japońska metoda automasażu właśnie w rytm oddechu, tylko nie tego, innego, bo tam są trzy oddechy, takie ważne. I 30 lat temu właśnie byłam na szkoleniu w Instytucie Akupunktury w Warszawie. I wtedy powiem Wam, że tak trochę się śmiałam, bo to taki oddech, oddech, ale praktykowałam to. Zaczęłam to ćwiczyć, potem zaczęłam prowadzić też zajęcia, mimo że miałam jeszcze inną pracę, ale o sobie to tak zrobię osobny, też opowiem, a trochę chcę też zdradzić, dlaczego, bo zawsze się interesowałam tym, jak być zdrowym w naturalny sposób. Mimo że chciałam iść na medycynę, nie dostałam się, ale to też był znak, żeby właśnie zająć się trochę czymś innym. I wiem, że tak można, bo ten oddech, powiem tak, myślę, że dzięki niemu właśnie jestem zdrowa, jestem spokojna przede wszystkim. I on też mnie nauczył właśnie takiego wyciszenia, niektórzy to nazywają medytacją, ale można to właśnie też osiągnąć dzięki temu oddechowi. Tutaj jest tak zwane oddychanie torem brzusznym. Niektórzy nazywają przeponowym, ale przepona działa w obu, też jak oddychamy płytko, a tutaj aktywujemy nasz brzuch, czyli tak jak się rodzimy. Jak popatrzycie na małe dzieci, jak robią wdech, to unoszą brzuszek, przy wydechu ten brzuch opada. W brzuchu mamy 50% krwi. I żeby tą krew pobudzić, to właśnie ważne zrobić taki oddech. I teraz sobie razem zrobimy. Ten oddech się robi na siedząco. Można sobie na początku też ćwiczyć na leżąco przy zgiętych nogach, a my zrobimy na siedząco, czyli siedzimy, najlepiej sobie siąść na krawędzi krzesła, tak? Wyprostowani. Kręgosłup musi być prosto. Co jest ważne? Kręgosłup prosto, siedzimy wyprostowani. Wdech i wydech robimy nosem. Wdech, wypełniamy nasz brzuch, czyli wypycham brzuch do przodu przy wdechu. Tak, o właśnie w ten sposób. Przy wydechu, za chwilę pokażę, język dajemy na podniebienie, mocno zaciskamy usta, bo poczujecie nawet takie łaskotanie, ale bardzo dobre. Bardzo dobrze, że to poczujecie, bo to jest taki, tak jakby, taki wiecie, taki jakby szczoteczki, ale dzięki temu, bo to jest i dźwięk, i te łaskotanie powoduje, że pobudza nasze naczynia limfatyczne, które są odpowiedzialne za naszą odporność między innymi. Dlatego teraz tak, siedzimy wyprostowani, ręce skierowane do góry. Pamiętajcie, wdech i wydech nosem. Wdech, wypełniam brzuch.
Trochę skrócę, bo ja mogę robić długo wydech, ale to nie o to chodzi. Wiecie, ja już długo ćwiczę. Ale ważne jest, że nie robimy na siłę, tak? Jak już czujecie, że nie możecie, odpuszczamy. Pamiętajcie, ważne jest czasami odpuścić. Czyli zauważyliście, przy wydechu nosem było to właśnie mruczenie. I wtedy chowamy pomału brzuch, tak jakbyśmy chcieli pępkiem do kręgosłupa, spinamy pośladki, mięśnie krocza. Jeszcze raz spróbujmy. Czyli ja najlepiej zawsze mówię, zamknijcie oczy, skoncentrujcie się na sobie, żeby was nic innego nie rozpraszało z zewnątrz i wdech. Takich oddechów można zrobić 5. Od razu powiem tak, jak ktoś jest niedotleniony, na początku może poczuć trochę, że mu się kręci w głowie, ale to od razu przechodzi. Jeszcze raz, tak? Zrobimy razem, czyli wdech. I co ważne, ważne, żeby głośno mruczeć. Dlatego to nazywa się mruczący niedźwiedź. Polecam tą praktykę robić codziennie. Naprawdę poczujecie, jak się zmienia wasze ciało. Przede wszystkim, jak jesteście spokojniejsi. A pamiętajcie, że spokój jest najważniejszy. Spokój naszej duszy, tak? Naszego umysłu, bo wtedy ciało nie reaguje, tak? Jak jesteśmy w ciągłym stresie, ten stres, te napięcie odkładamy i w pewnym momencie, to może być wcześniej albo później, zaczynamy chorować. Każda negatywna emocja, którą nie wyrzucimy, odkłada się w naszym ciele. A te emocje są potrzebne, ale ważne, żeby je wyrzucić. Kochani, życzę Wam cudownego dnia i do zobaczenia.